Jest to rzeczywiście najważniejsza zbrodnia, zaistniała w XX wieku w historii powojennej Polsce. Ta sprawa bulwersuje z wielu powodów. No, dotychczas nie mieliśmy takiego przypadku pozbawienia życia ofiary, a potem przede wszystkim tego, co zrobił sprawca już z ciałem Kasi. Rzeczywiście zbrodnia, która nie ma innego odpowiednika, tak jak powiedziałem, w historii kryminalistyki, zbrodnia, którą zainteresował też FBI, bo oni nie spotkali się, aby w cywilizowanym świecie ktoś w ten sposób postąpił z ciałem ofiary. Zbrodnia wyjątkowa z wielu powodów, zbrodnia też bardzo trudna do wykrycia. Zbrodnia, która na pewno też leży u podstaw, że powstał krakowski zespół Archiwum X. Ja miałem świadomość, miałem z tą sprawą styczność od początku, od samego początku, bo prowadziłem wraz z kolegami z Komendy Miejskiej Policji w Krakowie oględziny ujawnionych szczątków Kasi w styczniu 1999 roku i miałem świadomość, że moje doświadczenie zawodowe, moja wiedza z zakresu kryminalistyki, kryminologii i nauk pokrewnych mnie w jakiś sposób ogranicza, że ja dysponując właśnie tą wiedzą, tym doświadczeniem nie jestem w stanie skutecznie poprowadzić proces wykrywczy. Mieliśmy świadomość tej nauki, stąd właśnie sięgnięcie do ekspertów z FBI. Sięgnęliśmy też do uważanego za najwybitniejszego biegłego od śladów torturowania na ciele ludzkim portugalskiego znakomitego lekarza medycyny sądowej. Po raz pierwszy w historii polskiej kryminalistyki stworzony obraz 3D, który bardzo ułatwia proces analityczny w tej sprawie, a przede wszystkim ustalenie modus operandi działania sprawcy zabójstwa Kasi. To szereg różnych właśnie takich metod, które na chwilę obecną doprowadziły do zatrzymania.